Wydłubujemy, wykręcamy ten miąższ ze środka. Najlepiej mieć kawałek drutu, ale jak widać mi to bardzo dobrze idzie suchym patykiem. Jak widać, wydłubałem już patyczkiem tyle. Teraz zaczniemy z drugiej strony i może się uda. Dobra, nie wiem, czy to będzie widać, ale o, widzicie? Nie jest on idealnie prosty, o, jest krzywy, ale przebiłem się na wylot. Jak to tam uchwycić? Ale chyba widzicie, nie? Jest przebita na wylot. Także powinno być ok. Czyli pierwsza, że tak powiem, pierwszy challenge zrobiony. Znalezione, wydłubane za pomocą suchego patyka. Kontynuujemy dalej. I teraz co dalej? Tak, robimy tutaj nacięcie, a później lekko zastrugujemy. Tak to robimy, żebyśmy dostali się do środka, ale nie przechodzili na drugą stronę, tylko tą ściankę. No i jest gotowe. Teraz nasz sznurek, którego włożymy tutaj, tak żeby tu wyszło oczko, a tutaj były dwa końce. Jeden z tych końców przełożymy przez to oczko tu, w tą stronę i zawiążemy supełek, tak żeby podczas zaciągania, żeby sznurek się nie schował, nie wpadł. Dobra, teraz Wam opowiem o drugim końcu. O tym już Wam powiedziałem. Teraz drugi koniec. Zaostrzamy, ale w ten sposób, żeby tutaj to, co ścinamy, nie weszło Żeby to, co ścinamy tutaj z tej strony, nie przecięło, żeby kawałeczek tych ścianek pozostawało. Bo zaczniemy je, teraz wam pokażę, zaczniemy je teraz w tym momencie wycinać od tej strony. Także ostrzymy tu, ale nie tak, żeby tu było jak najmniej, tylko tak, żeby to były osobne dwa, jak najgrubsze, osobne dwa takie jakby widełki. Jak widzicie, wycięłem ze środka. Nie cięłem już tu po całości, tylko wycięłem po prostu w ten sposób. W ten sposób. Nie wycinałem już tak. Teraz możemy kontynuować, ostrząc delikatnie w tą stronę. No, jak widzicie, ostrzę to również ze środka w tą stronę. Co to daje? Takie ostrzenie daje to, że środek tego naszego szpicu, nazwijmy to, <laughs> jest po środku tej, jakby to powiedzieć, nie robi się po środku tu, tylko robi się po środku tej ścianki. Czyli nie jest z jednej strony splaszczony, wydłubany, że tu jest, że tak powiem, dorówna, a tu jest ścięte, tylko jest ze wszystkich stron ścięty dookoła i jest po grubości ścianki. Dobra, teraz robimy próbę przeciągnięcia przez tego patyka mojego kawałka parakordu. Próbowałem go po prostu wepchnąć, że tak powiem, do środka w połowie, żeby z tej strony wyszedł lupek, nie dało się. Więc wziąłem sobie, znalazłem patyka, zastrugałem go, zrobiłem na końcu taki harpunek Widać? Widać. Zrobiłem harpunek na końcu, taki jakby. <laughs> Rozebrałem parakord, wyciągnąłem z parakordu jedną nitkę. Przywiązałem swoje parakord i próbujemy. Jest to ciężko strasznie operować jedną ręką. Może kiedyś dorobię się statywu. I dobra, próbujemy, co z tego wyjdzie. Opa! Idzie. No i jest, patrzcie. Haha. O, ale numer, nie? Się udało. Ok, teraz weźmiemy to. Rozplączemy. I spróbujemy jeden ten sznurek, jeden koniec parakordu przełożyć tą dziurką. Coś się dzieje z tą ostrością. O. Spróbujemy teraz złapać. Ja wszystko za grube. Spróbuję teraz złapać jedną linkę, jeden sznurek i wyciągnąć go w tą stronę. No jak widzicie, mamy gotowe. Parakord przełożony. Tu przez dziurkę też zawiązany, zablokowany. W oryginale jest bez tego patyka, żeby zostawić supeł. Ale i supeł, żeby to blokował. Ale ja tam użyłem po prostu z patykiem. Po prostu nie wydaje mi się, żeby to było wystarczająco mocne. No ale dobra. I tak. No, tak to wygląda, gdy jest już gotowe. Idziemy ją teraz instalować. No i teraz tak. Już jest złożona, że tak powiem, zainstalowana. Jeden może być taki patyk, drugi, żeby po prostu utrzymać tą naszą pułapkę na takiej wysokości, na jakiej się spodziewamy, że tak powiem, zwierzęcia. Czyli w zależności od wielkości. Możemy dostosować typowo pod wielkość zwierzęcia, na przykład pod bażanta. Wiemy, że bażant jest mniej więcej takiej i takiej wielkości, występuje tutaj. Zakładamy mu oczko, żeby się złapał, albo po prostu robimy wielką pętlę, że nieważne jakiej wielkości zwierzę, żeby tak się złapało. Ok, to wygląda w ten sposób.
I przywiązane tam do drzewa. No nie do takiego patyka, ale powiedzmy do drzewa nieopodal. I teraz tłumaczę, co jest najważniejsze w tym, dlaczego właśnie taki patyk z tą dziurą w środku. Bo gdy dojdzie do tego, że zwierzę, ptak czy tam cokolwiek będzie, a złapie się, to patrzcie, co się dzieje. Czekajcie, bo się ostrość. No, ostrość się ustawia. To patrzcie, co się dzieje. Patyk, on dochodzi do... i się wbija, widzicie? I teraz dla przykładu, jak zwierzę złapie się, to ten patyk powoduje, że wbija się po prostu w tego naszego zwierzaka. Jest to o tyle bezlitosna pułapka, że w momencie, kiedy złapie się nasz potencjalny tam zwierzak i w momencie, gdy on zacznie walczyć, to ta pułapka będzie się zaciskać. A gdy przestanie, no ta pułapka przestanie się wbijać, widzicie? Więc gdy znowu zwierzak zawalczy, żeby o wolność, to ona znowu będzie się wbijać, znowu będzie go ranić. Jest to moim zdaniem najgorsza z pułapek do zastosowania, najbardziej taka. Mogłoby się okazać, że zwierzę, gdy walczy, to odczuwa ból. Gdy nie walczy, to się wtedy nie wbija. No, tak mi się wydaje, że mogłoby do tego dojść. No tak to wygląda. A jeszcze jakby ktoś zastosował linkę stalową i rurkę po prostu metalową wziął i naostrzył, no to wtedy by to było jeszcze, jeszcze bardziej po prostu no bezlitosne. I tak to działa. Gdy nie ma naciągnięcia, nie ma walki, się luzuje. Gdy próbuje coś, to o, wbija się. Więc tego typu pułapka. Jest to pułapka znana bardzo. Zapisy o tej pułapce są już nawet ponad 400 lat temu, prawie 500 lat temu już są zapisane przypadki używania takich pułapek.
Więc ciekawa bardzo. W dzisiejszych czasach można by to było wziąć, trochę ulepszyć, żeby zamiast tego po prostu patyka użyć rurki jakiejś tam, a to już na większego zwierza, nie na przykład na... Chociaż ona była używana na psy, na dzikie psy, na dzikie jakieś tam kojoty, czy tam na jakieś takie zwierzaki. Po to też patyk, że jak zwierzak, który będzie pies na przykład, jakiś dziki dingo, bo to chyba o te psy chodziło wtedy, jak on by zaciśnie mu się na szyi, to żeby on zębami nie mógł odgryźć sobie tego sznurka. Po to jest ten patyk, żeby on po prostu, mając patyk za uchem, że tak powiem, o, tu daję przykład, obracając głowę i próbując złapać, to żeby po prostu nie mógł odgryźć sznurka. No bo sznurek raz drugi by złapał i by odgryzł, nie? A z patykiem, no to zejdzie mu dłużej. Więc taka oto pułapka. Dajcie znać, czy się Wam podobało. Pozdrawiam.